Cześć, jestem Ania i dzisiaj chciałabym Wam powiedzieć kilka słów o szczoteczce sonicznej Philips sonicare 9000 Diamond Clean. Zacznę od tego, co wchodzi w skład zestawu. Wszystko spakowane jest w takim właśnie uroczym kartoniku. W środku, no, jak wyciągniemy, to wiadomo, tutaj w tych wszystkich przegródkach znajdują się właśnie oto tutaj te elementy, zaraz o nich opowiem. Plus cała masa papierologii, tradycyjnie jak do każdego urządzenia elektrycznego. To na razie schowam i zaraz Wam scharakteryzuję cały zestaw po kolei. Wiadomo, podstawa, nasze urządzenie soniczne, do tego końcóweczka szczoteczka. W tej chwili jest ona jeszcze w osłonce, ale tak mniej więcej właśnie wygląda. Założę ją na trzonek. Do tego etui podróżne, szklaneczka i ładowarka. Co jest właśnie fajne w tym zestawie, to możemy oddzielnie wykorzystać szklaneczkę, a jeżeli nałożymy ją na podstawkę, służy to jako ładowarka, jak podłączymy do gniazdka elektrycznego. Najbardziej podoba mi się też z tego zestawu samo etui, bo widać, że jest elegancko zrobione, schludnie. W środku jest miejsce na dwie końcówki i na samą szczoteczkę. A co ważniejsze, co mnie bynajmniej bardzo denerwuje, jak wyjeżdżam gdzieś w podróż, pakowanie kabli. Mnóstwo kabli. Tutaj widać, że nie ma nic, ale uwaga, z tyłu jest schowany kabel do podłączania na USB. Nic się nie plącze, nie zgubi się, bo jest tutaj zamontowany, więc to jest jak najbardziej na plus dla Philipsa za to udogodnienie. Zamykamy wszystko tutaj i nic się nie plącze, nic się nie gubi, możemy odłożyć na półeczkę. Fajne też jest właśnie w tej ładowarce, że nie przypomina wyglądem tradycyjnej ładowarki. Możemy spokojnie postawić to w łazience i naprawdę bardzo elegancko to wygląda. Coś właśnie ten deseń. Teraz przejdę może do samej szczoteczki. Zdejmę tutaj tą osłonkę. Szczoteczka. No nie jest ciężka, jest leciutka. Ja mam akurat wersję białą, wiem, że są też dostępne w wersji czarnej. Co do samego urządzenia, charakteryzuje się on 5 trybami pracy. Jest to Clean, White, Gum Health, Deep Clean Plus. Przy 3 stopniach intensywności pracy. Ja zaraz ją uruchomię i będzie słychać, jak ta szczoteczka pracuje, więc teraz uwaga. W trybie Clean, pierwszy tryb intensywności. Dosyć cicho. Środkowy. Oj, przepraszam. O, już jest głośniej. A to jest najgłośniejszy.
Powiem tak, że używam już tej szczoteczki kilka dni. Na początku bałam się włączać ten tryb o największym stopniu intensywności, bo moje zęby, moje dziąsła nie były przystosowane do tego, więc zaczynałam od tej pierwszej kreseczki w trybie clean. Po kilku dniach już mi się dziąsła przyzwyczaiły, więc w tej chwili moim ulubionym stopniem jest drugi stopień intensywności i również tryb clean. Mogę na chwilę obecną powiedzieć, że jest to mój ulubiony tryb, chociaż przetestowałam wszystkie pozostałe, z tego względu, że najbardziej mi odpowiada. Jak można doczytać również w instrukcji obsługi, jest tam charakterystyka, jak myć zęby, bo sama szczoteczka sygnalizuje nam w zależności od wybranego trybu albo co 20, albo co 30 sekund zmianę pola czyszczenia jamy ustnej, bo mamy podzielone na górną szczękę, dolną szczękę oraz każda szczęka na trzy pola czyszczenia, czyli prawa strona, środek, lewa strona. I tak jak powiedziałam, w zależności od wybranego trybu jest kładzony nacisk na poszczególne partie, jak długo po prostu daną partię czyścić. Moim zdaniem jest to szczoteczka warta polecenia, warta kupna, chociażby z tego względu, że czuć różnicę w porównaniu do, już nie powiem do manualnej zwykłej szczoteczki, ale chociażby do szczoteczki elektrycznej, której do tej pory używałam. Zęby nieporównywalnie są czystsze, czuć te uczucie świeżości przez praktycznie cały dzień, bo wiadomo, myjemy zęby rano i wieczorem, czyli jak umyjemy rano, no to cały dzień i pijemy, jemy i różne tego typu rzeczy, więc do wieczora naprawdę czuć, że były po prostu myte, nie to co w porównaniu do zwykłej szczoteczki. Zauważyłam też, że naprawdę mocniej, bardziej wyczyszczone są przestrzenie między zębami, co jednak w tej chwili dentyści kładą ogromny nacisk, żeby oprócz samego czyszczenia zębów również porządnie czyścić przestrzenie międzyzębowe, bo od tego to są po prostu miejsca, gdzie najczęściej rozpoczyna się inwazja próchnicy, więc też musimy dbać o te przestrzenie. Zauważyłam też również, że zęby w przeciągu tych kilku dni stały się już ciut bielsze, już ten odcień nie jest tak powiedzmy żółty, już jest różnica. Dlatego z czystym sumieniem mogę polecić tą szczoteczkę każdemu. Wiadomo, trzeba się do niej przyzwyczaić. Zauważyłam to, że podczas czyszczenia, tak zdarza nam się mieć otwartą buzię, to w przypadku szczoteczek sonicznych nie polecam tego, bo wszystko, zarówno zlew, ubranie, wszystko będzie brudne, przynajmniej Przynajmniej w trybie tym najbardziej intensywnym, ponieważ ta intensywność ruchów główki sprawia, że wszystko dookoła pryska. Dlatego musimy mieć buzię zamkniętą. Ale to jest taki tyciuteńki minus, co można tej szczoteczce wybaczyć, chociażby z tego względu, no tak ona działa. Co jeszcze mogę powiedzieć na temat szczoteczki? Na pewno żywotność baterii. Zgodnie z opisem producenta może wytrzymać nawet do 14 dni na jednym ładowaniu, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo długo. Szczoteczka ta, tak jak chociażby wcześniej powiedziałam, dokładnie czyści zęby, czyści dziąsła, język, przestrzenie międzyzębowe, więc to jest naprawdę to, na czym nam zależy, dlatego mogę polecić tą szczoteczkę. Dzięki wielkie za uwagę. Do zobaczenia. Cześć.